Ale już mniej więcej jest ułożone. To tylko później korekta, jakby coś trzeba było wycofać, a coś dołożyć. No niesamowity upał. Ja bym ja tu jeszcze przyszedł w kapeluszu. Godzina jest po czternastej, pół do piętnastej może. Później mnie nie ma, muszę wyjechać. To jest pusta rameczka. Dobrze. Zobaczmy, co tu jest. Tak, tu jest pokarm. Na dole nie ma miejscami po boczkach. Ale ogólnie, a tu jest pusta, prawie. Troszeczkę u góry. Dobrze, na razie może być. Od tego gorąca, <clears throat> od tego gorąca nawet puszczają same ramki. Pokarm i pierzga. No i ładnie, dużo pierzgi. Widzicie, nie? Aha, zasłaniam sobie. Tu cała pierzga. Ale może jeszcze będą lepsze. Na jednej stronie. Dobrze, dobrze. No właśnie. O tej mojej elgonki są super. Ona pochodzi, reproduktorka z, yy, z Podhala. No, czerw. Widzicie, i otwarty wokoło. I tu zasklepiony. Pięknie. Matulki nie widzę. Tu była słaba ta jakość znaczenia. Także mówię Wam, że ta, ta z mojej reproduktorki są bardzo łagodne. O te, gdzie już kupowałem w Lipnicy Murowanej, to tak na dwa razy. No jak się trafi, no bo jak jest dużo rodzin innych na pasiece, to trutnie mogą różne zapłodniać. I wtedy jest mieszanka wybuchowa. Ładny czerw, widzicie? To już jest druga ramka, gdzie matka czerwi.
Szybki przegląd, czy jest matka. No pięknie, no. Nie widzę jej. Tam ktoś mnie prosił. Prosił, no mówię, chłopie, nie ciąg tych flaków za długo, po dwadzieścia minut. Nagraj film do dziesięciu minut. No i przemyślałem to rzeczywiście, no. No zobaczcie. Pierzga w środkiem, a czerw się wygryza. I tu tak samo szybki przegląd, czy jest matka. Jeszcze zobaczę, czy tu no są młode larwy, nie zasklepione jeszcze. Ale niedawno ten środek się tu wygryzł. Dobrze. Trzecia ramka była z pierzgu, yy, z czerwiem. Dobra, dobra. Czwarta ramka z pierzg, yy, z czerwiem. Czwarta ramka z czerwiem. No i tu jest dużo larw młodych po środku. Już. To są, to jest niezasklepiony. No ładnie, pięknie. Matki nie widzę. Ale nie muszę jej znaleźć, bo jak widzę czerw młody, niezasklepiony, to choćby mi gdzieś umknęła, to jest nieważne. A jak ją zobaczę, to tylko to, że ją zobaczę. Następna ramka. Popatrzcie się, jaki ładny czerw. No muszę tu, widzicie? No, ładny czerw. Matki tu nie widzę. Popatrzcie się, jaki ładny czerw. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo przy takich temperaturach. No i tu pierzga wokoło. I gdzie, gdzie można, to upychają. Dobra. To była piąta już ramka. Drodzy, patrzcie, jak kapie ze mnie. Normalnie jakbym im wody chciał, tylko ta moja ze mnie woda to solona. <laughs> Pot. Szósta ramka z czerwiem. Piękna, widzicie? Wygryzają się, ale już larwy na dole. Piękne larwy. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu piękne larwy są. Matka.
Nie widać jej. I tu też larwy piękne. I pierzga, dużo pierzgi. Tak. Niech noszą. No i pięknie. Nieraz tak jest, że pszczółka gdzieś jakoś przeleci koło oczu czy gdzie. No i tu jest ramka z pierzgą i wianuszek u góry. Nie widziałem matki, ale robię to szybko, w miarę. Dobrze. Układam tu z powrotem. Dobrze. Ok. I teraz, drodzy, zapowiedziany moment układania, układania na dwóch półkorpusach do zimowli. To muszę zdjąć. Dobrze, więc tu zakładam. No, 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 no. Dobrze. To by było na tyle, drodzy. Pójdę po podkurzacz teraz, zrobię, żeby to ładnie jeszcze po, po układać tutaj u góry, żeby nie przygnieść. Ciasto położyć. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, pa.